Pierwszy mit dotyczy tego, że dziecko wyrośnie z trudnych zachowań, że wystarczy poczekać i ono po prostu zacznie się zachowywać inaczej. Jak w każdym micie, w tym micie jest ziarnko prawdy. Oczywiście tak może być, że mózg dojrzeje, że jeżeli pewne zachowania tak naprawdę nie są trudnymi zachowaniami, które powinny nas niepokoić, tylko po prostu są rozwojowe, że dziecko przeżywa bunt dwulatka, że jest mu trudno, że jest labilne emocjonalnie, chwiejne, bo jeszcze jest przedszkolakiem, to trochę z tego wyrośnie, ale i tak pewne skutki tego mogą być. I teraz chciałabym, żebyście pamiętali, że jeżeli dziecko przeżywa trudne emocje, jeżeli jest mu ciężko, jeżeli sobie nie radzi i jeżeli rodzina przeżywa trudne emocje, albo nauczyciel tego dziecka, albo trener w relacji z tym dzieckiem, czyli jest to dziecko i my coraz bardziej jesteśmy umęczeni nim, coraz mniej chętnie o nim myślimy, ono nas często denerwuje, no to to będzie miało wpływ na jego rozwój i takimi emocjami należy się zająć, nawet jeżeli to jest w szerokiej normie rozwojowej, czyli temu dziecku nic nie jest, tylko ma taki żywy temperament, albo te jego zachowania wynikają z ADHD czy z autyzmu. I teoretycznie wiemy, że ono się ma prawo tak zachowywać, ale to zachowanie jest trudne i dla tego dziecka, i dla otoczenia, to warto się tym zająć. Warto pójść na konsultację do psychologa i dowiedzieć się, co robić w takich sytuacjach i jak sobie z tym radzić, bo nawet jeżeli to dziecko z tego wyrośnie, a nie ze wszystkiego wyrośnie, niektóre rzeczy się nam przerodzą potem w poważne problemy z zachowaniem, z emocjami czy z osobowością, ale nawet jeżeli wyrośnie, to może ponieść pewne koszty emocjonalne, czyli mieć na przykład zaniżoną samoocenę przez to i mieć takie poczucie, jestem gorszy, głupszy i do niczego się nie nadaję. Drugi mit to taki mit z dawnych czasów, że tak powiem, dobre dziecko to grzeczne dziecko. Kiedyś się mówiło, dzieci i ryby głosu nie mają. Dziś już teoretycznie ludzie wiedzą, że dzieci mają swoje prawa, że mogą się odzywać, natomiast bardzo często mi się zdarza takie oczekiwanie rodziców, nauczycieli, terapeutów, żeby dzieci były jednak grzeczne. Oczekuje się, że dziecko będzie podporządkowane, dostosowywało się, będzie słuchało poleceń, będzie sprzątało po sobie, będzie robiło wszystko to, co my mu wyznaczymy, no będzie kontrolowało swoje emocje. Jak dorośli mówią, to ono nie biega, ale też się nie powinno za bardzo wstydzić, no bo to też tak nie przystoi. I ogólnie będzie robiło to, co my sobie wymyśliliśmy, że powinno robić, mimo że ma lat 3 albo 5, albo 12, ale nadal jeszcze jest młodym człowiekiem, którego no, pewne struktury mózgu się rozwijają i jeszcze nie musi naprawdę się w pełni kontrolować. I to jest jedno oczekiwanie, czyli jest bardzo długa lista, ona jest często dłuższa niż do dorosłych, czyli bardziej wybaczymy dorosłemu, że czasem wybuchł, niż dziecku, no bo jak ono śmiało się tak zachować. Ale po drugie, ci sami rodzice, którzy oczekują, że ich dzieci będą grzeczne, dostosowane i potulne, no chcieliby wychować je na ludzi świadomych, asertywnych, którzy nie dadzą sobie w kaszę dmuchać. I jak kiedyś przyjdzie kolega i zaproponuje narkotyki, co jest najczęstszym takim ćwiczeniem, kiedy się mówi o asertywności, to to dziecko asertywnie temu koledze odmówi. No ale matce nie odmówi, nauczycielowi nie odmówi, czyli będzie bardzo wybiórczo asertywne. Czyli szefowi, który będzie mobbingował, powie nie. Partnerowi, partnerce, który będzie stosował nieuczciwe taktyki, powie nie. Ale rodzicowi będzie zawsze mówił tak, nauczycielowi będzie mówił zawsze tak. I zobaczcie, jaki to jest paradoks. Więc po pierwsze, grzeczność to niekoniecznie jest dobra cecha, szczególnie taka grzeczność, która wynika z tego, że tłumimy czyjeś naturalne popędy.
A po drugie jest takie powiedzenie, które mnie zawsze smuci, jak sobie zdaję sprawę, na ile ono jest prawdziwe, że depresja to jest nagroda za grzeczność. Czyli że te grzeczne dzieci czasami przepłacają to niekoniecznie depresją, ale zaniżoną samooceną, różnymi używkami, czasami depresją, czasami zaburzeniami lękowymi, a czasami takim po prostu nieudanym życiem, wieczną frustracją, bo nikt ich nie słuchał i nikt nie pokazał im, w czym są dobre. Trzeci mit dotyczy wychowania i naszej konsekwencji. Często zdarza się to, że się mówi, szczególnie do młodych rodziców, jeżeli raz odpuścisz, to ci wejdzie na głowę. Nie możesz odpuszczać. Jak przyzwyczaisz, to tak będziesz miał, miała. I oczywiście konsekwencja w wychowaniu jest bardzo ważna. Czy w wychowaniu przez rodzica, czy w wychowaniu przez, nie wiem, nauczyciela, terapeutę, w edukacji, w terapii. Konsekwencja jest bardzo ważna. Konsekwencja jest bardzo istotna. Natomiast to naprawdę nie jest tak, że jak raz zareagujemy inaczej, to się świat zawali. I że jak raz nie będziemy konsekwentni, to się coś wydarzy. Szczególnie jeżeli okoliczności nas tłumaczą, czyli na przykład, nie wiem, dbamy o to, żeby dziecko codziennie się kąpało, ale pewnego dnia wróciliśmy o 22, dziecko jest skonane, już zasnęło i my teraz mamy do wyboru budzić je i kazać mu się wykąpać, no bo codziennie się kąpie, albo powiedzieć, dobra, dzisiaj robimy dzień bez kąpieli, dzień brudasa. I w przypadku kąpieli większość rodziców raczej podejmie racjonalną decyzję i nie będzie tego biednego dziecka budziło i po prostu pozwoli mu spać bez kąpieli. Ale w przypadku jakichś różnych zasad związanych z, nie wiem, funkcjonowaniem, odzywaniem się do rodzica, z wykonywaniem różnych poleceń, no czasami rodzice mają takie nadmierne przekonanie, że jak raz odpuszczą, to się dramat wydarzy. Nie, natomiast starajmy się być konsekwentni, ale bądźmy też ludzcy. Rozummy, że czasami komuś jest trudno. Gdyby ludzie byli tak bardzo konsekwentni, czyli na przykład wymagali od nas, że nigdy się źle do nich nie odezwiemy, że nigdy nie będziemy niesympatyczni i wtedy zrywają z nami znajomość, to myślę, żebyśmy nie mieli żadnych ludzi wokół siebie, bo każdemu z nas zdarzyło się przegiąć w jakiejś sytuacji. I na szczęście ludzie są wyrozumiali, niepamiętliwi i zapominają, natomiast czasami jesteśmy bardziej wyrozumiali w stosunku do naszych znajomych niż w stosunku do naszego dziecka i tydzień mu potrafimy wypominać, że nie wiem, coś tam zrobił nie tak i coś tam powiedział, tak? I się odezwał w niewłaściwy sposób, albo nie tylko do naszego dziecka takiego, które wychowujemy, tylko też do dziecka, nie wiem, z którym pracujemy, nie? Więc pamiętajmy, że konsekwencja ważna, ale nie tak, że musi być zawsze i za wszelką cenę. Czwarty mit. Myślę, że częściej się z nim spotykam w odniesieniu do nauczycieli i terapeutów niż do rodziców, chociaż rodzicom się też zdarza. Takie przypisywanie dzieciom bardzo dużej intencjonalności, czyli on robi to specjalnie, chce mnie sprowokować, celowo to robi. I to jest bardzo ciekawe, bo to powoduje, że my się od razu nakręcamy, denerwujemy i w ogóle w innej pozycji się stawiamy. Nawet jak dziecko robi to trochę specjalnie, tak, czyli wytyka nam język, bo się zdenerwowało, to to nie jest tak, że to dziecko ma taki cel, że chce mnie obrazić i pokazać, że ja jestem nic nie warta i chce mnie znieważyć, tylko to jest po prostu taka jego reakcja Automatyczna, głupia może i może trochę taka nie za bardzo skuteczna i nie najlepsza, ale jedyna dostępna w tym momencie dla tego dziecka. I tak zrobiło, bo sobie nie poradziło. Pewnie każdemu z nas się zdarzyło nie odebrać jakiegoś telefonu, mimo że widzieliśmy, że ktoś dzwoni, bo nie mieliśmy zasobów, żeby z tą osobą rozmawiać. I może to nie było najbardziej dojrzała strategia, bo może powinniśmy w każdej sytuacji odebrać i jeszcze asertywnie rozmawiać z tą drugą osobą, ale czasem to jest jedyna strategia nie odebrać lub nie odpisać. I to jest okej, tak? W związku z tym ważne jest, żebyśmy pamiętali, że naprawdę innym ludziom rzadko chodzi o nas. Każdy jest egoistą i każdemu chodzi o siebie samego. Czyli mi chodzi o mnie, tobie chodzi o ciebie i tak naprawdę to nie jest tak, że wszyscy ludzie się zastanawiają, jak mi uprzykrzyć życie i jak wejść mi na głowę i jak zrobić coś, żeby mnie sprowokować. Oni naprawdę chcą po prostu spędzić miło dzień, nie wykonywać zadania, mieć spokój. O to im chodzi i dlatego mi wytykają ten język albo mówią te różne rzeczy, bo jest im trudno, bo sobie nie radzą, bo chcieliby co innego robić, bo są zmęczeni. Nie chodzi im o mnie. Natomiast jak ja sobie ubzduram, że chodzi o mnie, no to się zdenerwuję, nakręcę, będę o tym myśleć i zareaguję nieadekwatnie. Więc jeżeli nie macie stalkera, który Was nęka, co się czasem zdarza i nie życzę tego nikomu, to takiemu stalkerowi może chodzić o nas, ale to są sytuacje incydentalne, naprawdę każdemu chodzi o niego samego. Piąty mit to jest taki, że chłopacy nie płaczą i że no, ogólnie chłopak nie powinien okazywać uczuć, mężczyzna też nie powinien okazywać uczuć, nie powinien okazywać słabości. I ja myślę, że niektórzy nawet zakładają, że mężczyźni nie mają kanalików łzowych i nie ma szans, żeby płakali, natomiast tak naprawdę z punktu widzenia biologicznego nie ma tutaj w tym zakresie, jeżeli chodzi o budowę oka, żadnej różnicy pomiędzy kobietą a mężczyzną. Natomiast nie dawanie chłopcom i mężczyznom prawa do smutku, do tęsknoty, do frustracji, do poczucia straty jest bardzo niesprawiedliwe. Dziewczynkom czasami się nie daje prawa do złości i też się mówi, nie wiem, złość piękności szkodzi i się dużo gorzej reaguje, jak dziewczynka się złości. Ale myślę, że ten mit związany z tym, że płacz to jest słabość i że tylko kobiety mogą sobie na to pozwolić, no jest bardzo, bardzo niesprawiedliwy. W związku z tym taki wrażliwy chłopak, który czasami się smuci, który czasem tęskni i płacze, no bywa traktowany no bardzo surowo. I pamiętajcie, że chłopcy mają prawo do smutku, mają prawo do płaczu i jeżeli Wam się ciśnie na usta takie stwierdzenie, no nie bądź baba, nic się takiego nie stało, co ty płaczesz, chłopaki nie płaczą, błagam, nie mówcie tego, tak? Bo to może zniszczyć samoocenę takiego chłopaka i może mu być bardzo trudno potem się do tego przyznać i potem taki mężczyzna, nie wiem, będzie miał jakąś sytuację, w której będzie doświadczał przemocy i będzie miał bardzo duży problem, żeby przyznać się do słabości. I to się bardzo różnie kończy, dlatego bądźmy wyrozumiali i dajmy chłopcom płakać. Szósty mit jest taki, że kary uczą odpowiedzialności i tutaj pojawia się też mit związany z klapsami. Mi dawali klapsy i żyję. No i tak naprawdę właśnie kara powinna być surowa i dotkliwa, bo tylko wtedy ktoś się nauczy, że nie należy tego robić. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taką sytuację, że na przykład odłączono Wam prąd albo dostaliście jakiś duży mandat i jak bardzo to wpłynęło na Wasze zachowanie. We mnie takie sytuacje rodzą złość i mnie to wkurza, że ktoś coś takiego robi i to nie jest tak, że ja mam przemyślenie, okej, dzięki temu się nauczyłam, że to jest ważne, żebyśmy powinni płacić prąd, tylko sobie myślę, kurczę, no bardziej na siebie jestem zła na przykład. Zdarzyło mi się kiedyś, że mi odłączyli prąd i byłam na siebie zła, że tego nie dopilnowałam. I źle myślałam sobie o panu, który przyszedł i mi ten prąd wyłączył. I raczej mnie wkurzał. I raczej nie było tak, że sobie myślałam, dobra, to już będę teraz lepszym człowiekiem i nauczę się być odpowiedzialnością. Oczywiście płacę za prąd, między innymi, żeby mi go nie odłączyli, ale też dlatego, że no po prostu uważam, że rachunki się płaci. Natomiast ogólnie to nie jest tak, że to nauczyło mnie odpowiedzialności, bo gdyby tych kar nie było, gdyby można było płacić za prąd, ale nie trzeba było, no to nie płaciłabym za prąd, tak? Jakby płacę tylko dlatego, że się boję kary. I tylko jedyne mnie to nauczyło. I tego uczą kary. Kary uczą lęku przed karą. I jeżeli są takie sytuacje, które dla dobra ogółu powinniśmy robić, czyli nie należy ludziom robić krzywdy, nie należy zabierać cudzych rzeczy, należy płacić swoje rachunki, nie należy wjeżdżać w inne samochody. No jest wiele rzeczy, których nie należy robić i za to są kary. I całe szczęście, bo jako społeczeństwo jesteśmy chronieni, bo dzięki temu, że pewnych rzeczy nie wolno robić i kodeks karny to reguluje i są za to surowe kary, to ja się czuję bezpieczna i moja rodzina jest bezpieczna, bo nikt mi tego nie zrobi, a jak to zrobi, to spotka go kara. Natomiast jeżeli ja chcę z kimś dobrze żyć i chcę, żeby, nie wiem, ze mną ta osoba współpracowała, to jest, nie wiem, ktoś z mojej rodziny, mój mąż czy mój współpracownik, to ja nie chciałabym, żeby ta osoba, nie wiem, była ze mną czy rozmawiała ze mną pod groźbą kary. Więc kary naprawdę nie uczą odpowiedzialności, kary uczą lęku przed karą i kary uczą nie robić pewnych rzeczy, które są złe. Więc jeżeli jest taka rzecz, że dziecko, nie wiem, boisz się, że dziecko wsadzi widelec do kontaktu i sobie zrobi krzywdę, to okej, no, tak lepiej zabezpieczyć ten kontakt. Ale jeżeli pod groźbą kary umieszczasz budowanie relacji z siostrą, oj, masz się dogadywać, bo jak nie, to będzie kara. Odrabianie lekcji, jak nie odrobisz lekcji, to będzie kara. Sprzątanie swojego pokoju, to nie uczysz odpowiedzialności. To ta osoba się nie uczy, że warto jest sprzątać pokój, bo fajnie mieszkać w pokoju, w którym jest porządek. Fajnie jest budować relacje z siostrą czy z bratem, bo fajnie mieć dobre relacje z siostrą i z bratem, bo nie wiem, dziecko widzi, że ja mam dobre relacje z moją siostrą czy z moim bratem i też chcę mieć takie relacje. Tylko ja mówię nie, masz się dogadywać z Maćkiem, bo po prostu jak nie, to się policzymy. Naprawdę się nic nie nauczy. Będzie robiło to z lęku przed karą, a jak obawa kary zniknie, to przestanie przestrzegać zasad, więc naprawdę kary nie uczą odpowiedzialności. Siódmy mit jest taki, że trzeba natychmiast reagować i bardzo wielu nauczycieli, ale też rodziców ma takie poczucie, że jak dziecko zrobiło źle, to musimy zareagować odpowiednio surowo, bo jak zareagujemy odpowiednio surowo, to się coś takiego magicznego w głowie dziecka wydarzy, że ono już nigdy więcej tego błędu nie popełni. I gdyby tak było, to nie byłby to mit, tylko byłaby to prawda. Im szybciej zareagujemy, tym większa sprawa, większe prawdopodobieństwo, że to się nigdy nie zdarzy. Natomiast w ogóle tutaj nie ma połączenia przyczynowo-skutkowego. W niektórych sytuacjach musimy zareagować odpowiednio, żeby pokazać, że nie ma naszej zgody na pewne zachowania. Jeżeli ktoś łamie zasady, robi komuś krzywdę, zaburza poczucie bezpieczeństwa, to ja uważam, że musimy zareagować. Ale nasza reakcja to może być powiedzenie: nie zgadzam się na to, nie pozwalam, nie chcę, żebyś tak robił, spokój i tyle.
I my nie musimy do tego wracać, nie musimy moralizować, tylko musimy postawić granice, tak? Pokazać, że na pewne rzeczy nie ma naszej zgody. Bo żeby przerwać krąg przemocy, dręczenia drugiej osoby, czasami potrzebna jest właśnie taka stanowcza reakcja. Natomiast jeżeli dziecko spóźnia się do szkoły, nie chce sprzątać w swoim pokoju, gada na zajęciach, to to nie jest tak, że my za każdym razem musimy na to reagować, bo jak będziemy reagować na to za każdym razem, to będziemy traktowani jak taka brzęcząca mucha, która sobie gada, a i tak, znaczy tam muchy nie gadają, tylko tak brzęczą, ale tak naprawdę będziemy ją chcieli odganiać, bo ona nam będzie przeszkadzała. Czyli nie bądźmy taką brzęczącą muchą, nie reagujmy na wszystko, tylko tak starajmy się wprowadzać zasady, organizować zajęcia, żeby ograniczyć te zachowania trudne, a reagujmy wtedy, kiedy naprawdę trzeba zareagować. I czasami też możemy zareagować po czasie, tak? Czyli nawet jeżeli nie zareagowałam teraz, to mogę za jakiś czas do kogoś pójść i powiedzieć, wiesz co, ja wczoraj nic nie powiedziałam, ale ja chcę dzisiaj zareagować, ja chcę powiedzieć, że mi się to nie podoba. I to też jest okej, bo lepsza reakcja po tygodniu niż w ogóle. Ósmy mit, nie chwal za często, bo się przyzwyczai. To jest bardzo smutny mit. Myślę, że on też już coraz jest rzadszy, ale jeszcze zdarzają się takie osoby, które uważają, że chwalenie rozpuszcza innych i że jak się za dużo mówi dobrych rzeczy, to wtedy, no, po pierwsze to jest może nieszczere, no po drugie, że ta osoba się przyzwyczai i się rozleniwi i już nie będzie chciała nic robić. Jesteśmy istotami społecznymi, pochwała działa, mamy takie potrzeby związane z uznaniem, z docenieniem i to bardzo dobrze działa. Ważne, żeby to było szczere i żeby to nie było wyuczone. I to, co nie działa, to taka pochwała, która jest jakby automatyczna. Super, wspaniale, świetnie. Fałszywe chwalenie nie działa i lepiej chwalić za wysiłek niż za efekt, czyli zamiast powiedzieć dziecku, ale pięknie narysowałeś rysunek, tak? O, widziałam, to lepiej powiedzieć, nazwać to, co się działo, taką zrobić pochwałę opisową. Widziałam, że tutaj bardzo długo to robiłaś, tu widzę starannie narysowane słoneczko, albo poświęcenie uwagi, tak? Czyli a opowiedz mi coś o tym obrazku, a co tutaj jest za pani, a czemu ona się tak śmieje, czy ona jest zadowolona? To jest taki rodzaj pochwały, który no, bardziej będzie działał niż powiedzenie, ale super i wrócenie do swoich zadań, nie? Więc ta pochwała musi być sensowna, ale chwalenie działa. I chwalmy za wysiłek, nie tylko za efekt, bo efektu może nie być, bo ktoś może być jeszcze mały i może być mu jeszcze trudno, natomiast jeżeli podejmuje wysiłek, to wspierajmy ten wysiłek. Dziewiąty mit jest taki, że nie należy dziecku okazywać, że jesteśmy zdenerwowani i zmęczeni. I są tacy ludzie, którzy za punkt honoru stawiają sobie to, żeby się na przykład nie kłócić przy dzieciach. I z jednej strony to jest dobre, bo ja uważam, że nie należy wszystkich kłótni przy dzieciach rozgrywać i prać brudów przysłowiowych, natomiast bądźmy ludźmi. Jeżeli dziecko widzi, że rodzice się kłócą, ale potem się godzą i potem się przepraszają, to ono się uczy bardzo ważnej lekcji. Można się czasem pokłócić, ale nadal się kochać. Można się pokłócić, ale potem się pogodzić i to jest okej. Jeżeli przy dziecku staramy się być idealni i my w ogóle nie mamy żadnych problemów, my sobie za wszystkim radzimy, my nigdy nie jesteśmy zmęczeni, zawsze jesteśmy uśmiechnięci, to sprzedajemy im niewłaściwą wersję siebie, ale mega wysoko stawiamy im poprzeczkę. Bo jeżeli, a może ktoś z Was miał taką mamę, która była super zorganizowana, zawsze uśmiechnięta i potem czasami popłakiwała w łazience, czy nie wiem, samotnie leżąc w łóżku, albo jak wszyscy spali, to ona tak naprawdę pokazała Ci, że no ona nie zasługiwała na to, żeby dać sobie czas na to, żeby czasem czegoś nie zrobić, żeby czasem odpuścić, żeby czasem być zmęczoną i postawiła takiemu dziecku bardzo wysoko poprzeczkę. Albo masz takiego ojca, który bardzo dużo pracował, który bardzo dużo od siebie wymagał, który nie mówił, że jest mu trudno. I taki ojciec też postawił Ci wysoko poprzeczkę i masz takie poczucie, że nigdy do tej poprzeczki nie doskoczysz. Nie bądź takim rodzicem dla swojego dziecka. Rodzic nieidealny, rodzic, który ma problem, rodzic, który ma trudności, uczy dziecka, że trudności to jest ludzka rzecz i można sobie z nimi poradzić. I ostatni mit jest taki, że skoro inne dzieci sobie radzą, to to dziecko X, Y też powinno sobie poradzić. I to może dotyczyć i Twojego dziecka, ale też dziecka, z którym pracujesz, czyli takie zakładanie, że skoro wszystkie dzieci w tym wieku potrafią, to to też powinno potrafić. I ten mit nie działa dokładnie sformułowany w ten sposób, natomiast on działa tak, jakby można wnioskować, że on działa. Czyli ludzie zakładają, że skoro wszystkie dzieci siedzą, to jak ten Maciek jeden nam w grupie nie siedzi, to z nim jest coś nie tak. Albo skoro wszystkie dzieci powinny już kolorować czy już rysować, a ten jeden chłopiec nie robi, to z nim jest coś nie tak. I oczywiście warto się przyglądać i warto sprawdzać, czy nie należy tutaj tego dziecka wspierać, bo może tak być, że jest coś nie tak i to dziecko wymaga wsparcia, jest jakieś zaburzenie rozwojowe, jakieś opóźnienie rozwoju, jakiś problem, ale może tak być, że to dziecko ma inny temperament, inny tempo rozwoju i po prostu z nim jest wszystko ok, tylko jest jakby z drugiej skrajności normy. Na przykład norma chodzenia jest taka, że dziecko powinno chodzić, zacząć chodzić, samodzielne kroki stawiać do 18 miesiąca. Bardzo często rodzice, których dzieci nie chodzą na pierwsze urodziny, już mają poczucie, że dziecko jest opóźnione. I może warto pójść do fizjoterapeuty i sprawdzić, czy na pewno wszystko jest dobrze, tak, jeżeli się czymś niepokoimy, ale jeżeli fizjoterapeuta powie, ok, to dziecko ma taki wariant rozwoju, że będzie chodziło w wieku, nie wiem, 16 miesięcy, to ono jest w normie i nic mu nie będzie, naprawdę. I co do chodzenia, tutaj często rodzice się szybciej uspokajają, ale co do temperamentu, sposobu reagowania, ilości odzywania się, czasu na to, żeby zrobić jakąś czynność, czy dokładności, że niektóre dzieci są bardzo dokładne i przesadnie dokładne, inne są bardzo niestaranne. Jeżeli dziecko jedno trafi tak, że jest samo jedno w grupie, w której wszyscy mają inaczej niż on czy ona, to bardzo często może mieć taką etykietę, jest za głośne, za chaotyczne, za ciche, jest jakieś dziwne. I ta etykieta niestety może się przykleić do niego i iść z nim przez życie. I ono sobie tak będzie o sobie myślało i będzie rozwijała się nieadekwatna samoocena.